Witam w styczniowy poranek. Wybieramy się na spacer. Pogoda, jak widać, zapowiada rychłą zimę. Wydaje się, że jeszcze jeden, dwa dni takich pięknych opadów śniegu i wyciągamy łyżwy, narty, sanki i wszelkie sporty zimowe są w zasięgu ręki. Wybieramy się do miejscowości Łąki w Dolinie Bystrej za Nałęczowem. Tutaj od wielu lat obserwuję taki obiekt odgrodzony od sąsiednich posesji drewnianym płotem, a później żywopłotem. Takie siedlisko. Droga przebiegająca przez wiele lat, wydawało mi się, oddzielała część gospodarczą tego siedliska od części mieszkalnej. Malowniczy dworek. Większość budynków na tym obszarze wykorzystuje zbocze Doliny Lessowej do zabudowy. Rzeka Bystra co jakiś czas kapryśnie rozlewa się. Już w tej chwili e, może rzadziej. Niemniej nawet ten mur, który obudowuje zbocze, wydaje się oddzielać teren zalewowy od terenu mieszkalnego. Dziwnym trafem wydaje się ten budynek od wielu lat niezamieszkały, bo ma w sobie potencjał takiej sympatycznej, rodzinnej sadyby. Obok znajduje się szkółka jeździecka. Zresztą nie brak atrakcji, bo sam Nałęczów, Wąwolnica czy Kazimierz dają dużo możliwości przyjemnego spędzenia czasu. A ten obiekt czeka na pomysł, kapitał kogoś, kto wniesie tu dobrą energię i rozpocznie się normalne, rodzinne życie. Zahaczymy jeszcze, wyjeżdżając, o Wąwolnicę, znajdującą się nieopodal. Wąwolnica przeszła liczne Zawirowania historyczne i potężny pożar i konsekwencje wyborów politycznych mieszkańców. A w tej chwili odzyskała prawa miejskie od pierwszego stycznia. Wąwolnica jest na powrót miastem. Większość domów z perspektywy drogi roś-, rośnie, jest posadowiona na wzniesieniu. Raz, że kształt doliny lessowej, a dwa, to jednak bezpiecznie jest być powyżej poziomu roz-, zalewowego rzeki. Wiele miasteczek ma mniejszy potencjał i powierzchnię. Oby ta zmiana statusu miejscowości służyła mieszkańcom, nie utrudniała drobnych inwestycji. Jeszcze rzut oka na bazylikę i wracamy do domu.